Witajcie kochani, dzisiaj mam takie rozważania o wartościach e, typu, że w życiu godzimy się na to, co mamy, albo mamy to, na co się godzimy. Każdy nasz dzień jest wyborem. Jeżeli godzę się na to, żeby sobie dać przestrzeń na odpoczynek, to po prostu go sobie w jakiś sposób wygospodaruję, wygeneruję, yy, zorganizuję. Wiecie, kiedy sama sobie nie pozwolę na to, żeby odpoczywać, to nigdy nie odpocznę. Albo długo nie. A potem będzie przerwa. Fajnie jest naprawdę wypocząć, zrobić sobie przerwę, pewnego rodzaju ewentualnie taką retrospekcję i podsumowanie yy, całego swojego ostatniego miesiąca, ostatniego roku, ostatniej dekady, po to, żeby porównać siebie, czy faktycznie się rozwijam, czy też brnę w coś, co mi nie odpowiada. Ewentualnie, jeżeli mi to w jakiś sposób przeszkadza, można pomyśleć o tym, jak to zmodyfikować. Ewentualnie, jeżeli jestem szczęśliwa, szczęśliwy, popatrzeć, pogłaskać się po ramieniu, fajnie robisz, dobrze robisz, w dobrym kierunku idziesz. Taki koniec roku jest okresem podsumowań yy, poprzedniego roku, ale też pewnego rodzaju planów na przyszłość. Te plany na przyszłość powinny być takie, które nie będą y, zbyt obciążające, realne. Y, jeżeli ma być zmiana, to proponuję naprawdę bardzo delikatną zmianę, po to, żeby ona była znośna, a nie obciążająca. Chyba że komuś już tak życie dopiekło jego rzeczywistość, że ma ochotę spakować wszystko i wyjechać w Bieszczady przysłowiowe, albo wręcz właśnie spakować się i w ogóle totalnie zmienić swoje życie. Ma to dużo swoich plusów, taka radykalna zmiana, ponieważ yy, zmusza po prostu nas do tego, żeby bardzo dużo zmienić. To najważniejsze jest to, żeby zmienić przede wszystkim coś w środku siebie, bo możemy się przeprowadzić do innego miasta, rozpocząć nowy, yy, inny związek, a jeżeli my w środku się nie zmienimy, to nowe miasto i nowa osoba, nowa relacja nie zmieni wiele w naszym życiu, bo będziemy cały czas tkwić w schematach, które są dla nas w jakiś sposób destrukcyjne. Warto się wtedy zastanowić po prostu nad sobą, czy i gdzie chcę być za następne pięć dziesięć lat. I raczej proponuję Wam właśnie patrzeć z perspektywy właśnie raczej dekad, yy, pięcioleci, niż takie z roku na rok, bo życie wkłada takie figle i wymusza na, czasami na nas jakieś e, sytuacje, że nie jesteśmy w stanie w ciągu roku dużo sobie zmienić. Możemy spróbować rzucić palenie, e, możemy spróbować e, inaczej się odżywiać, ale takie naprawdę ważne i grube zmiany w życiu to są procesy, które trwają dłużej. No chyba że ktoś przyjdzie na hipnozę Ktoś przyjdzie, żeby sobie jakoś poprosi o zrównoważenie energii emocjonalnej w życiu, energetycznej yy, równowagi. Mogę pomóc oczywiście. Yy, I wtedy te zmiany są dużo szybsze. Ale co by nie było, plan na zmianę i na siebie naprawdę trzeba mieć w różnych etapach yy, czasowych, w różnych odstępach czasowych i wtedy później taką robić checkpointy sobie i, i odcinki takie, kiedy gdzie, co, jak chcę, żeby było w moim życiu, za ile lat na przykład skończę studia, robię coś tam, e, skończę to, robię kolejny krok i tak dalej, i tak dalej. I wtedy widzę faktycznie progres i rozwój w moim życiu. Najważniejsze jest być w rozwoju. Szybciej, wolniej, e, dokładniej, może mniej powierzchownie, albo bardziej e, jakoś zależy jak to potrzebuje, tak? Że może na razie robimy z wierzchu, później robimy głębiej. Każdy ma swój rytm, każdy ma swoją percepcję, swój charakter, swój temperament i u każdego ta zmiana będzie przebiegała inaczej. Też i ze względu na nasze różne doświadczenia, jakie mamy. Ale ważne jest to, żeby być w rozwoju, czego Wam życzę. No i dążyć do swojej takiej naprawdę harmonii w swoim życiu. Równowagi, która nie będzie nikogo raniła i która będzie wspierająca dla wszystkich. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Miejcie wspaniały rok. Pa!